Witam Was, kochani. Nazywam się Monika Pietkiewicz. Jestem tu dzisiaj z Wami z bardzo, bardzo ważnego powodu, a mianowicie podzielić się moją bardzo trudną historią. Endometrioza istnieje. Endometrioza jest okrutna, zniewala, osacza nas. Tak bardzo nas kopie. Ból endometriozy, myślę, to jest pewien stopień piekła. Naprawdę. To jest wściekły diabeł, który przychodzi po prostu co miesiąc i dręczy. Dusi, zniewala, ogranicza. I to nie jest ból właśnie zęba, ból głowy, gdzie możemy popić szklanką wody ibuprofen i przejdzie, i pójdziemy do pracy, i pójdziemy w nasze życie codzienne. Nie, endometrioza zniewala do tego stopnia, że jesteśmy przykute do łóżka, zwijamy się z bólu, płaczemy. Pierwsza wizyta u doktora Mikołaja Karmowskiego była bardzo zaskakująca dla mnie, ponieważ wcześniej próbowałam się diagnozować u wielu lekarzy i ta droga była bardzo długa, a u doktora Mikołaja to był po prostu konkret, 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 konkretem pogania. Doktor zrobił mi bardzo eksperckie badanie USG i po prostu u niego to było wszystko czarno na białym. U ciebie jest to, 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 gdzie lekarze latami nie mogli do tego dojść. Pan doktor od razu powiedział jakby swój plan działania, co można zrobić, jak można zawalczyć, co powinniśmy zrobić i tak dalej, więc to było bardzo zaskakujące dla mnie, bo ja latami o to błagałam i tego nie dostałam. Ja o to prosiłam i tego nie dostałam. A tu przychodzę po prostu już w momencie swojej największej rezygnacji już i dostaję wszystko. To było cudowne i po prostu wrzuciło naprawdę wiele nadziei w moje serce i ja wiedziałam, czułam po prostu intuicyjnie, że jestem w dobrym miejscu i czułam to ogromne zaufanie i taki pokój w sercu i w duszy, że to jest to miejsce.
Następny konkret taki, który mnie zaskoczył właśnie pozytywnie bardzo u doktora, to było po diagnostyce, właśnie po badaniach. Pan doktor po prostu zasugerował operację. Zaprosił mnie do tego, abym umówiła termin. I ja po prostu byłam w takim szoku pozytywnym. Ja mówię, jak to? Operacja? Teraz? Już? Ja mogę się umawiać? Ja mogę umawiać termin operacji? Gdzie ja czekam na to tyle lat, tyle lat prosiłam. Chciałam, żeby pozbyć się tego piekielstwa i nie było na to szansy, nie było szansy na rozmowę nawet o tym rozwiązaniu, a tutaj pan doktor od razu daje rozwiązanie, mówi, że zapraszam umówić się na operację. I ja naprawdę <laughs> z tego gabinetu doktora wyszłam w takim totalnym szoku pozytywnym i mówię, Panie Boże, dzięki. <laughs> Dziewczyny, teraz chcę Wam opowiedzieć o tym czasie cudownym po operacji, o tym nowym życiu, o tej nowej szansie, którą dał mi doktor i operacja. Bo tak naprawdę zmieniło się teraz wszystko, ale wszystko właśnie wróciło na swoje miejsce. Tak jak było do góry nogami, tak teraz się w końcu układa. Nie ma już tego piekła. Tam weszło słońce. Jest wszędzie słoneczko, naprawdę. Tutaj świeci pełne słońce. I ja się często jeszcze łapię sama, że ta endometrioza tak mocno odcisnęła piętno na mojej podświadomości, na mojej psychice, że jak wstaję nieraz z łóżka, to chcę zaznaczać dni w kalendarzu albo myślę o jego, kiedy przyjdzie okres, albo coś takiego, ale po chwili pstrykam sobie, szczypię się i mówię nie, <laughs> tego już nie będzie. Jesteś wolna i jesteś szczęśliwa. I po prostu to jest takie niesamowite, bo ja się bardzo często jeszcze łapię na tym, że ja po prostu nie wierzę w to, że mi się wydaje, że ja się obudzę, że to jest jakiś piękny sen, ale nie, to nie jest sen. Kochane dziewczyny, jestem przede wszystkim dzisiaj tu po to, żeby wam powiedzieć, że szczęście to fakt, a nie mit. <laughs>